Witam w rundzie czwartej poradnika do Robinsona Crusoe. W poprzedniej części miałem Wam wyjaśnić, co oznacza ten czerwony znaczek. W adnotacjach już zostało to trochę wyjaśnione, ale trzeba dodać, yy, że jeżeli znaczek leży na polu talii bestii, wtedy bestia yy, dodaje jeden do swojej siły, czyli po prostu jest silniejsza o jeden punkt. Natomiast znacznik może też znaleźć się na jednym z kafelków wyspy. Wtedy oznacza to, że aby wykonać jakąś akcję na tym kafelku, zazwyczaj będzie to zbieranie surowców, musimy mieć co najmniej jeden pierwszy poziom broni. Różnica jest również taka, że znacznik z pola kafelka nigdy nie znika, natomiast na polu bestii, jeżeli raz zawalczymy z taką bestią, która będzie miała plus jeden do siły, następna bestia już będzie miała swoją normalną wartość, ponieważ ten znacznik odrzucamy zaraz po bitwie. Ok, zaczynamy czwartą rundę, czyli yy, wydarzenie. Pociągamy kartę wydarzeń. Odkładamy ją na wolne pole po prawej stronie. Aha, no i co mamy? Kłótnia. Jest to karta yy, z księgą. Księga w tym scenariuszu nie ma żadnego efektu. I czytamy, co musimy zrobić. W tej rundzie żadna akcja, z wyjątkiem poniższego pogodzenia się, nie może być wykonana przez pionki dwóch różnych postaci. Yy... Aha, tak, dobrze, <laughs> rozumiem. Yy, czyli wszystkie akcje, jakimi, jakie chcemy wykonać, na przykład te takie na sto procent, yy, muszą być wykonane przez dwa takie same pionki, czyli przez jedną osobę. O, dobrze, ale co musimy zrobić, żeby tą kartę odrzucić? Musimy użyć dwóch należących do różnych postaci e, pionków. Za to dostaniemy jeden do morale i jeden punkt determinacji, a jeżeli nie zrobimy tego, każdy gracz odrzuca jedną determinację i obniża nam to morale o jeden. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, <laughs> co z tym zrobić. Na razie faza wydarzeń się skończyła. Później się zastanowię nad tym. Morale. Coś się przesunęło, ale to było na, na dwójce. Czyli pierwszym graczem jest odkrywca. Dostaje on dwa punkty determinacji.
Ok. Ma ich całkiem dużo. Nie wiem, czy odrzuciłem wszystkie. Najwyżej się poprawię później. Okej. Aż pięć. Może byśmy coś zrobili. Za chwilę. Faza produkcji. Czyli na naszym kafelku sprawdzamy. Mamy drewno, mamy pożywienie. Pobieramy jedno i drugie. Kładziemy na tutaj na polu dostępnych surowców. I ten dylemat, nieszczęsny dylemat, słuchajcie. Wiecie dlaczego? Ponieważ teraz musimy już zacząć powoli dokładać coś ze stosu. W tym, w tej rundzie będziemy mogli tylko dołożyć jeden, jedno drewno, ale chcieliśmy też zbudować drugi poziom um, palisady, yy, przepraszam, dachu, który nas, nas kosztuje dwa drewna. No i tyle akurat mamy. No jest problem w tym momencie, co mam zrobić. Zaryzykujemy. Pamiętajcie, że w czwartej turze już rzucamy jedną kostką e, deszczową. No jest mała szansa, że wypadnie tylko jedna chmurka z tego. To jest chmurka śniegowa, bardzo zła. Zaryzykujemy i tak, to była faza produkcji. Używam jednego drewna, by odłożyć to drewno na stos. Pamiętajcie, że robimy to tylko między fazą produkcji a fazą akcji. Więc teraz faza akcji. Najpierw planowanie. Pamiętamy, że przez to wydarzenie musimy używać, jeżeli chcemy używać dwóch pionków, muszą one być od tej samej postaci. Ok. Mm. Nie dotyczy <laughs> to mam nadzieję tych pionków, raczej nie. Więc spróbuję odkryć jedno pole tutaj. Zostało na jedno drewno. Fajnie by było, jakbyś w nas, jakbyśmy w następnej turze dołożyli jeszcze jedno. Więc no tak, pora, pora coś pozbierać trochę tego drewna. Idę tutaj.
Hmm, ponieważ Piętaszek jest osobną postacią, będzie musiał zrobić coś na własną rękę. Musi być to coś mm, łatwego, żeby nic mu się nie stało. Może być to na przykład hamak, czemu nie? Odzyska wtedy trochę życia i otrzyma jeden punkt determinacji. Hmm. Trochę to kiepskie, ale cóż innego możemy zrobić? Możemy zbudować naczynia, ale to wszystko wiąże się z ryzykiem. Dobra, słuchajcie, najpierw tak. Cieśla buduje naczynia z ryzykiem. Może coś jeszcze zbuduję. Linę, dubnyk. Dobra, też z ryzykiem. No już muszę zacząć trochę ryzykować. Nie możemy tak stać w miejscu cały czas. Albo skrót. Skrót też jest bardzo interesujący. Mm-hmm. Dobra, nie jest to takie ważne, co będziemy robić. Skrót tu, skrót tam. Tak, tak i tak. Co wy na to? A my na to nie mamy jedzenia. Ktoś musi iść po jedzenie. Czyżby odkrywca również musiał ryzykować? Wszyscy mają ryzykować? This is the question. Dobra. Odkrywca jeden idzie po jedzenie, drugi zbuduje skrót, cieśla zbuduje linę, cieśla zbuduje naczynia, piętaszek idzie na eksplorację. Szkoda, że znowu nikt nie idzie po drewno, ale może dzięki skrótowi uda nam się polepszyć tę sytuację. Dobra. Wszystko zaplanowane, możemy sprawdzać. Akt, yy, yy, karty wydarzeń, nic. Yy, walka, nie, budowa. No to może zacznijmy od cieśli. On może jeszcze przerzucić za dwa punkty determinacji, może przerzucić jedną brązową kość. Jeśli się nie uda, zawsze możemy Och, pięknie. Nie mogło być lepiej, słuchajcie. Jest jedno victory. Naczynia zostały zbudowane, ale jeszcze muszą poczekać na swoją kolej. E, następnie cieśla zbuduje liny. No, mogło być lepiej. Zacznę od karty. Mówi nam: połóż minus jeden na polu akcji budowy. Ok. Ta karta jest odrzucana od razu. Tak jak z czerwonym znacznikiem. Jeżeli już w następnej akcji, w następnej rundzie akcja zostanie wykonana budowy, potrzebny będzie dodatkowy pionek, żeby cokolwiek zbudować. Czyli żeby rzucić kostkami potrzebujemy dwóch, żeby być stuprocentowo pewnym trzech. I tak jak tutaj po tej budowie znacznik zostanie odrzucony. <clears throat> No dobrze, i dodatkowo jedna rana cieśla. No i sukces, czyli lina idzie do poczekalni. Coś naprawdę nie mogę dzisiaj ich podnieść. Fajnie. Jeszcze chciał zbudować odkrywca skrót. Oby mu się udało. Podobnie jak cieśla. Pociągamy kartę. Co mamy? Połóż znacznik przerzutu oraz brązowy na polu akcji budowy. Och, to by... następna budowa będzie bardzo trudna. Ten znaczek jest również jednorazowego użytku, jeżeli leży w tym miejscu. Mówi nam, że jeżeli na kostce nam wypadnie nam V, musimy rzucić nią jeszcze raz. Bardzo proste. I dodatkowo ten znacznik, że musimy pociągnąć e, kartę z tej talii następnym razem. Mhm. Dobra, wszystko zostało zbudowane. Bardzo dobrze. Lepiej niż się spodziewaliśmy. Skrót będziemy za chwilę. E, za chwilę opowiem, o co chodzi ze skrótem. Ok. Co jeszcze? Surowce. Odkrywca zbiera surowce, dokładnie jedzenie, czyli szare kostki. Zwycięstwo. Szara karta. Wtasuj do talii wydarzeń i później w tej rundzie w fazie pogody rzućcie czerwoną kostką i rozpatrzcie. Aha, czyli W tej rundzie będę musiał rzucić i czerwoną, i pomarańczową. Nie najlepiej, ale tak to już jest w tej grze. Dobra, czyli mamy dodatkowe jedzenie. Super. Do przyszłych. <clears throat> Surowce, surowce. I jeszcze eksploracja. Został piętaszek i udało mu się to. Ok. Pobieram. Mamy równinę i aż trzy odkry-, e, żetony odkryć oraz kolejną bestię. Równinę już mamy, więc nie zaznaczam nic więcej. Pobieram jedną bestię na wierzch. I trzy żetony. A to co tygryski lubią najbardziej. Zobaczmy. Koza, która nam da jedzenie i skórę, jeżeli mamy przynajmniej broń na poziomie jeden. Do przyszłych. Uuu. O, fajnie. Pożywne larwy. To jest jedyny z tych żetonów, który musimy wykorzystać do końca rundy. Czyli da nam dwa dodatkowe żywność. I trujące pędy. Jeżeli mamy naczynia, dodajemy sobie plus dwa do broni. Wszystko zaczyna się, <laughs> słuchajcie, układać. Jak nigdy. Dobra. Yy, faza akcji się kończy. Zbieram wszystkie piony yy, na swoje miejsce. Przepraszam na chwilkę. Cyk, cyk, cyk. Gdzieś mi się zagubiły jeszcze. Tu mam dwa. Dobra, są wszystkie. <clears throat> I możemy teraz powoli odzyskiwać to, co tu mamy. Najpierw pozwolę sobie położyć wszystkie te rzeczy odpowiednią stroną, czyli stroną przedmiotu, czyli wybudowaną. Ok. Resztę żetonów kładziemy na dole. I tak, mamy naczynia, które teraz pozwalają nam w fazie nocy jedno nadprogramowe jedzenie zmienić w jeden punkt życia. No i wykorzystać dwa żetony.
Dobrze, najpierw wykorzystam ten, który daje nam plus dwa do broni. Odkładam na bok. Powiększam do dwójki. Fajnie. Ponieważ... Aha, słuchajcie. Kozy na razie nie zabiję, ponieważ da nam ono jedzenie, które się zepsuje w tej turze na pewno. Będziemy już mieli w tym momencie cztery stąd i dwa. Więc będzie to strata. Na razie nie zabijam kozy. Natomiast oczywiście mogę sobie dodać dwa punkty życia dzięki temu. Spójrzmy, kto najbardziej potrzebuje. Odkrywca potrzebuje. Cieśla potrzebuje. <laughs> Piętaszek też mógłby skorzystać. Na razie tylko dodam jeden tu i jeden tu. Żeby jak najbardziej oddalić się od zmniejszenia morale. I wiecie co, chyba mam dużo tych y, punktów, więc wykorzystam zdolność zwiad. Można ich używać w każdej chwili, która za y, trzy punkty determinacji pozwala wybrać y, dwa główne żetony stąd i wybrać jeden z nich. Uuu, ale trafiliśmy. Więc mamy albo oliwę, albo szablę pirata. Wybieramy oliwę. Z tymi, z tym żetonem oliwy jest tak, że... E, dobra, czyli oliwę kładę od razu do dostępnych. Ten zostaje odrzucony zgodnie z tym, co jest na... Te, co pisze u odkrywcy. Jest napisane, znaczy. <laughs> Mm. I oliwę, jeżeli użyję, muszę użyć od razu dwóch drewien, które są tu dostępne z tego żetonu. Nie przechodzą one na następną turę, jeżeli teraz go użyję, reszta nie przechodzi drewna na następną turę. Użyję tego w tym momencie, ponieważ dzieje się to na koniec fazy akcji, czyli w tym momencie, czemu nie? Bardzo fajnie nam się udało od razu podrzucić dwa i mamy drugi poziom.
No, ten żeton oczywiście zamienię na dwa i tak nic innego nie można z tym zrobić, on zaraz zostanie odrzucony. Zamieniam na dwa, mamy aż cztery jedzenia. Czy to wszystko w tej turze? Aha, jeszcze skrót został wybudowany. Słuchajcie, skrót. Skrót mówi nam, że w fazie so-, produkcji e, otrzymujemy dodatkowy surowiec z kafelka, który sobie wybierzemy. Bierzemy czarny znacznik, patrzymy, gdzie mamy obóz i z sąsiedniego kafelka którykolwiek zaznaczymy. A, nie czarny znacznik, przepraszam, jest specjalnie do tego. Tam, gdzie zaznaczymy, z tego będziemy pobierać yy, surowiec. Ja kładę na drewnie, czyli będę pobierał w fazie produkcji jedno, dwa drewna i jedno, jedną żywność. O to chodziło. Yy, faza <laughs> pogody. No niestety. Rzucamy dwiema tymi kostkami. Więc spotkało nas najgorsze, co nas mogło spotkać. Mamy aż dwie deszczowe chmury. Dwie deszczowe chmury. Co to oznacza? Jedna, y, dwie deszczowe chmury odejmujemy od poziomu naszego dachu, czyli jeden, czyli zostaje nam jedna deszczowa chmura, która oznacza, że odrzucamy jedną żywność i jedno drewno. Tyk, tyk. Okej, no fajnie. Ponadto czerwona kostka oznacza, że odrzucamy jedno pożywienie. Zostało nam dwa. Hmm. Czy mogę teraz kozę zabić? Czy w każdej chwili? Nie pamiętam. Na razie tego nie zrobię. Zostało nam dwa żywności. Faza pogody się skończyła. Rozpatrzyliśmy, co trzeba było. Faza nocy. Schronienia mamy. Yy, karmimy naszych ludzi dwoma. Proszę, żadnych ran nie dostajemy. I czy przenosimy obóz? Nie, nie opłaca nam się przenosić obozu. Jeżeli byśmy przenieśli obóz, musielibyśmy jeszcze raz budować skrót, co nam się też nie opłaca. Na razie tutaj zostajemy, gdzie jesteśmy. Dobrze, faza czwarta zakończona. Zapraszam do rundy piątej.